Wszyscy chyba jesteśmy niesamowicie zaskoczeni i także przygnieceni ogromem okrucieństwa, bestialstwa, cierpienia niepotrzebnego, nieuzasadnionego, z którym mamy do czynienia w trakcie tak zwanej interwencji militarnej, a tak naprawdę napastniczej wojny Rosji na Ukrainę. To, co się stało w Buczy, w Irpieniu, w Borodziance, w Bogdanowce, w wielu innych miejscach, powoduje, że stajemy bezsilni, ręce opadają. Skąd bierze się tyle nieuzasadnionego okrucieństwa? Skąd w ludziach tyle zachłanności, chciwości? Skąd tyle nagromadzonej nienawiści? Skąd ta skłonność do bezsensownej przemocy? Wydaje się całkowicie bezkarnej. Już w ubiegłym wieku, żeby zrozumieć także to, co się stało ze społeczeństwem niemieckim pod dyktaturą Hitlera w czasie II wojny światowej, żeby uzasadnić, jakim cudem ludzie, którzy wcześniej byli, wydawało się, zwykłymi, dobrymi obywatelami, byli aptekarzami, lekarzami, nawet żołnierzami zdyscyplinowanymi, a ubrani w mundury hitlerowskie z czaszką i piszczelami, nagle przeobrazili się w upiory, w straszne postacie aniołów śmierci. Jak do tego może dojść? Próbowano to zrozumieć, co się dzieje z ludzką naturą poprzez różne eksperymenty. Na przykład w 1967 roku w Stanach Zjednoczonych Ron Jones, nauczyciel w pewnej szkole, zaprosił dzieci do bardzo kontrowersyjnego, ryzykownego eksperymentu, który miał wykazać, na czym polega surowość dyktatury i skłonność ludzi do poddawania się jej. Wprowadził dzieci w stan właśnie takiej umownej dyktatury, gdzie on był dyktatorem, dzieci nauczyły się szybkiego reagowania uniżeniem, były specjalne gesty pozdrawiania się, które nawiązywały do Heil Hitla. Były także swoisty język, szybkość odpowiedzi, wyrażane komendy wrzaskiem.
Była dopuszczona także praktyka donoszenia jeden na drugiego. Eksperyment trzeba było przerwać już w piątym dniu, dlatego że wytworzyła się w ludziach coś, co jest nazwane, co się nazywa trzecią falą. To znaczy, że te dzieci były skłonne bardzo szybko przeobrażać się w istoty bezwzględne, okrutne, wytracały empatię. Coś podobnego też uzyskał Stanley Milgram w innym eksperymencie, mianowicie kazał ludziom serwować innym podłączonym pod elektrody impulsy elektryczne, które miały powodować ból. Oczywiście po drugiej stronie byli aktorzy, którzy symulowali przyjmowanie tego bólu. Eksperyment okazał się w swoich rezultatach straszny, dlatego że pod wpływem rozkazu eksperymentatora dany człowiek był gotowy nasilać skalę aplikowania, zadawania bólu ofierze aż poza granice biologicznej ludzkiej wytrzymałości. Byli gotowi przekroczyć wszelkie granice z takim przekonaniem, że wykonują tylko rozkazy, że odpowiedzialność biorę nie ja, który to robię, tylko eksperymentator, który mi każe to robić. Podobny efekt uzyskał także Zimbardo w Stanford University, który umówił się ze studentami, że będą odgrywać rolę więzienia, w którym część będzie klawiszami, część więźniami. Także i w tym wypadku eksperyment trzeba było przerwać, dlatego że stał się niebezpieczny dla uczestników. Ludzie zaczęli wchodzić w swoje role, depersonalizować się. Dochodziło do aktów przemocy, brutalności. Zatrzymali się na granicy bestialstwa. Skąd bierze się ta skłonność do konformizmu, do wyłączania w sobie głosu sumienia, żeby odpowiedzialność za własne czyny zrzucić na kogoś innego? No w ten sposób można byłoby dzisiaj uzasadnić to, co się dzieje z Rosją, co się dzieje w Ukrainie. Rosja od dawna stała się społeczeństwem, w której przemoc jest wszędzie. W przedszkolu, w domach dziecka, w szkole, w posterunkach policji, w wojsku. W wojsku mówi się o fali, o tym, że żołnierze są przymuszani do bezwzględnego posłuszeństwa. Panuje logika, w której rozwija się psychika żołnierza zwycięstwa osiąganego za wszelką cenę.
To jest coś, co można wyjaśnić tylko w jeden sposób, że człowiek jest bardzo skłonny do tego, żeby nauczyć się szybko zła, że jesteśmy mimetyczni, czyli możemy szybko naśladować złe wzorce, złe przykłady. Człowiek jest tak w sobie bardzo słaby. Był taki eksperymentator kanadyjski, Albert Bandura, który przeprowadził eksperyment mający wykazać społeczną umiejętność uczenia się i zastosował taką laleczkę Bobo, która była podawana dzieciom do zabawy, ale wcześniej dzieci obserwowały, co z tą laleczką robili dorośli. Więc jeśli dzieci widziały, że dorośli bawiły się i wyrażały pozytywne emocje w stosunku tej laleczki, dzieci robiły to samo. Natomiast kiedy dzieci widziały, że wcześniej dorośli tę laleczkę źle traktowali, bili, okazało się, że dzieci przejmowały ten sposób odnoszenia się do laleczki Bobo. Także inny eksperyment przeprowadzony przez Lonniego Ettensa na temat socjalizacji przemocy okazał się także niesamowity w skutkach, dlatego że ten eksperyment pokazuje, w jaki sposób brutalizacja, wprowadzanie brutalności w naszą przestrzeń odnoszenia się do siebie, w naszą świadomość, w nasze słownictwo doprowadza powoli do wytwarzania w nas mechanizmów posługiwania się przemocą nie w tym momencie, kiedy potrzebujemy się bronić, ale jako pewnego sposobu na życie. No wystarczy, że jesteśmy świadkami przemocy zadawanej jeden drugiemu. Na przykład dziecko widzi ojca, który bije matkę i nie tylko czuje się zagrożone, ale także upokorzone i pełne wstydu, że nie mogło nic zrobić wtedy. Albo kiedy sami stajemy się przedmiotem bezsensownego ataku, niesprawiedliwości, przemocy, to powoduje w nas poczucie upokorzenia, z którym nie jesteśmy w stanie sobie po ludzku naturalnie dać rady. Potem także wprowadzany język przemocy, rady typu: synu, jeśli ktoś cię sprowokuje, od razu uderz w pysk, od razu okaż się mężczyznem. Ta zachęta do brutalności, która według Ettansa prowadzi do pewnej szybkiej eskalacji zła, że człowiek od złego słowa przechodzi do użycia pięści. Od pięści sięgnie po nóż, od noża sięgnie po coś jeszcze gorszego. Można przywyknąć, przyzwyczaić się do życia w takim świecie, gdzie Przemoc czy agresja zostaje nawet ubrana w słowa, w komunikaty. Nic dziwnego, że w Rosji na przykład 79% spośród kobiet skazanych za popełnienie morderstwa w 79 przypadkach to były kobiety, które broniły się przed agresją i przemocą w swoim własnym domu. Dzisiaj w Rosji mamy do czynienia ze społeczeństwem, które jest skryminalizowane. To znaczy, że około 15 milionów Rosjan było w więzieniu. To jest 1/10 całego społeczeństwa. Co szósty Rosjanin jest karany. Przemoc stała się nawykiem, przyzwyczajeniem, weszła w język. Ci ludzie słuchają od swoich przywódców nie zasad moralnych, nie respektowania norm, czyli dyscypliny. Uczą się cwaniactwa, przemocy, działania złością i gniewem prewencyjnie, żeby kogoś drugiego odstraszyć, żeby w ten sposób sobie zrekompensować doznaną krzywdę, niesprawiedliwość i odrzucenie. W języku nawet prezydenta Putina słyszą Rosjanie, że wojna służy temu, żeby innym ludziom dać do myślenia albo żeby innym coś wytłumaczyć. Posługiwanie się językiem, słowami, symbolami, gestami przemocy, złości i to jeszcze w takim sosie bezkarności powoduje, że każdy człowiek ryzykuje, że stanie się bestią. W ten sposób Zimbardo tłumaczył tak zwany efekt Lucyfera. Jak to jest, że dobrzy ludzie w pewnych warunkach, okolicznościach mogą stać się bestią. Przed tym przestrzegali także święci. Mówili na przykład, nie karm w sobie psa, bo jeśli będziesz go karmił, czyli będziesz się nasycał osądami, złymi myślami, nienawiścią, nic dziwnego, że w pewnym momencie ten pies nie tylko zacznie szczekać, ale także gryźć i kąsać. To wszystko powoduje, że świat, zwłaszcza ten świat, w którym nie ma Ewangelii, nie ma wartości moralnych, nie ma kręgosłupa etycznego, jest światem z gruntu chorym, jest światem niebezpiecznym. No nic dziwnego, że Matka Boża w Fatimie w 1917 roku wskazała na Rosję. Nie jako naród najgorszy ze wszystkich, ale jako element organizmu, który jest najbardziej słaby, najbardziej narażony na zło. I mówiła, prosiła o to, żeby Kościół Ojciec Święty poświęcił jej niepokalanemu sercu Rosję, bo inaczej z Rosji wyleją się błędy, z których będą wynikać i wojny, i prześladowania także Kościoła, i ból zadany samemu Ojcu Świętemu.
Maryja prosiła o to także, mówiąc, że inaczej świat będzie ogromnie cierpiał. Ciekawe, że przez wiele pokoleń Kościół, wydaje się, nie zrobił nic, jeśli chodzi o prośbę Matki Bożej. Nawet siostra Łucja 29 sierpnia 1931 roku napisała list do biskupa Leiri, gdzie powiedziała, że usłyszała od Matki Bożej: nie chcieliście wysłuchać mojej prośby. Nie popełniajcie błędu króla Francji, który najpierw nic nie zrobił, a potem, kiedy już chciał naprawić sytuację i zrobić coś dobrego, było już za późno. Oczywiście to jest nawiązanie do króla Ludwika XVI i wcześniejszego przesłania Chrystusa o sile ofiarowania świata siebie jego najświętszemu sercu, czyli zwrócenia świata do miłości Boga. Król francuski nic z tym nie zrobił, ale kiedy już wybuchła rewolucja i kiedy zamierzał cokolwiek zrobić, to już nie było na to ani czasu, ani okoliczności. Ludwik XVI szybko przez rewolucjonistów francuskich został zdegradowany do roli obywatela, a kilka miesięcy później postawiony na szafot przed gilotyną. No jest tak wiele przypadków i przykładów w naszej ostatniej historii głuchoty, niewrażliwości, obojętności wobec ostrzeżeń, przesłań z wysoka, języka Boga i Matki Najświętszej, że potrzebujemy wziąć to pod uwagę. Biskupi ukraińscy w tym roku, po wybuchu wojny na Ukrainie, zwrócili się z dramatycznym apelem do Ojca Świętego, żeby podjął na nowo prośbę Matki Bożej z Fatimy i oddał Rosję jej niepokalanemu sercu. Wtedy papież Franciszek oddał i Rosję, i Ukrainę, biorąc prawdopodobnie pod uwagę to, że korzenie dzisiejszej Rosji znajdują się w Rusi Kijowskiej, w nawróceniu księcia Włodzimierza, że te wszystkie tereny potrzebują specjalnej interwencji Matki Bożej. Jeśli ludzie się nie nawrócą i nie odwołają się do mojego niepokalanego serca i nie będą trwać w pragnieniu nawrócenia, Maryja o tym mówiła także poprzez praktykę pierwszych sobót miesiąca, to na świat wyleją się błędy, które doprowadzą do wojen, do nienawiści. Ten błąd o którym Matka Boża, to jest ignorowanie ludzkiej natury, ignorowanie grzechu, to jest banalizowanie zła, a w związku z tym także lekceważenie krzyża i także niezwracanie uwagi na Zbawiciela, na to, że ludzkość może się uratować od zła i od wojen, ale tylko zwracając się do tego, który zwyciężył grzech i śmierć, który wrócił z cmentarza. Ze zbawieniem nie ma żartów, mówił ksiądz Dolindo.